Co mamy robić? Pytają studenci, którzy chcieliby studiować kierunek lekarski na Siedleckim Uniwersytecie. Studenci poczuli się zaniepokojeni po opublikowaniu przez Ministerstwo Zdrowia listy limitu przyjęć na studia medyczne. Nie ma na niej Uniwersytetu w Siedlcach. Sprawie przyjrzała się bliżej Mariola Zaczyńska. Staliśmy się atrakcją turystyczną. Ludzie przychodzą tu robić zdjęcia, mówią mieszkańcy bloku przy ulicy jedenastego listopada, przed którym od pół roku leży kilkanaście worków z odpadami po remoncie. Więcej na ten temat przeczytacie w artykule Bartosza Szumowskiego. Katarzyna Piekart jest sportową chlubą naszego regionu. W sporcie osób niepełnosprawnych zdobyła wszystko, co było możliwe. Obecnie spełnia się jako trenerka. Wśród podopiecznych ma prawdziwą perełkę. Niespełna czternastoletnią Julię Chodowiec, która już teraz sięga po medale Mistrzostw Polski Seniorów. Ze sportsmenkami porozmawiał Paweł Świerczewski.